Spokojna głowa i nie bój się nic. Zaraz wkompotuję w grunt tych wszystkich cieniasów. Niezmiernie cieszy mnie twój entuzjazm, ale niech cię tak nie nosi, bo znowu trafisz do piekła, z którego dopiero wylazłeś. Co ty mi tutaj próbujesz powiedzieć, że niby mogę przegrać? Nie ogarniam tego. Skąd się bierze ta twoja pewność siebie? Na twoim miejscu nie miałbym jej wcale. Jesteś nikim więcej jak najemnikiem niskiej klasy. Nie potrafisz nawet transformować się w Super Saiyanina. Tacy jak ty idą na odstrzał w pierwszej kolejności. Niskiej klasy? Jak śmiesz tak do mnie mówić? Jestem wojownikiem średniej klasy. Poza tym, Super Saiyanin jest legendarnym wojownikiem. Nie jest tak, że każdy może nim się stać od zapstryknięciem palców. No coś średnio ci się ta historia klei. Idąc tym tokiem myślenia, cały oddział twoich kolegów wytrzasnął transformację na wyprzedaży. Stul jadaczkę! Z tymi dziwakami jest coś po prostu nie tak. A poza tym, nie potrzebuję jakiejś głupiej transformacji. Wystarczająco silny jestem tu i teraz. Zostawię ich jeszcze wszystkich w tyle. Pokażę im, że to ja jestem najsilniejszy. Rozumiem. Krótko mówiąc, wychodzi na to, że zaraz wszystkim pokażesz, jaki z ciebie harpagan. Heh, pewnie będzie się działo. W końcu załapałeś. Dobrze się przyjrzyj, żeby nic ci nie umknęło. Kompletny z ciebie troglodyta.